Cześć wszystkim, dzień dobry, Tomasz Szrejder z tej strony. Obiecałem Wam nagrywać filmiki w tematyce też związków i tu właśnie gdzieś pojawia się we mnie tyle wątków, których mam dużo do powiedzenia, bo pojawiły się w moim życiu sytuacje, w których zmieniła się całkiem taka percepcja postrzegania budowania związku, czyli tej intencji budowania związku, a polega ona na innym spojrzeniu wejścia w ogóle w związek. Czyli wchodzimy w związek z taką intencją nie mieć, a być. Czyli nie zdobycie kogoś, nie posiadanie kogoś, tylko bycie dla kogoś. I pomyślcie sobie teraz, jeśli oczywiście zechcecie, jakby wasze życie wyglądało, jeśli umiecie sobie to wyobrazić, a jeśli nie, to możecie coś zrobić dla waszego partnera w tym kierunku, żeby być dla niego, czyli z zapytania, co ja w ogóle tutaj wnoszę w ten związek, czy ja w ogóle wnoszę, czy ciągle tylko oczekuję, aż ktoś spełni jakieś moje zachcianki. Więc zmieniamy perspektywę budowania związku z mieć na być, do czego bardzo gorąco Was zachęcam, bo sam tego doświadczam i widzę, jak ogromnie zmienia się w ogóle energia w związku. To jest coś, co jeszcze pociągniemy sobie w najbliższym czasie. Ja to bardziej rozwinę. Teraz Was zostawiam z taką rozkminą, więc wracajcie teraz do domu, popatrzcie na swojego partnera, który nawet gnije na tej kanapie, czy tej swojej kobietki, która ciągle wisi z koleżanką na telefonie i popatrzcie, co możecie wnieść w jej życie. Czyli nie szukajcie tego oczekiwania, żeby ona spełniała, on jakieś wasze warunki, tylko zobaczcie, co możecie w życie tej osoby wnieść i zróbcie to. I obserwujcie, jaka będzie temu towarzyszyć energia, co w waszym związku się pojawi wtedy. No, to taka weekendowa rozkmina i teraz macie też 2 dni na ćwiczenie. Także pozdrawiam Was ciepło, pozdrawiam Was ciepło, życzę powodzenia. Wierzę, że coś w tym też dostrzeżecie, a najlepiej jakbyście to sprawdzili, no bo tylko coś podparte doświadczeniem może zaistnieć.
Tak, także teraz już Was zostawiam. Życzę pięknego weekendu, życzę fajnego ćwiczenia i nowego spojrzenia na swojego partnera. To powodzenia, buziaki, do następnego video. No i koniecznie napiszcie w komentarzach, jak Wam poszło ćwiczenie. Łapkę w górę oczywiście, bo to przecież jest masa wartościowej treści, szczególnie dla Waszego partnera. Aczkolwiek i dla Was, bo dostaniecie potem to z powrotem. No i tam ten guzik taki subskrybuj jest gdzieś, <laughs> nie wiem, nie mogę go sobie u Was wdusić, ale Wy już wiecie, gdzie go znaleźć. Także pozdrawiam ciepło, ten wątek rozwiniemy sobie w najbliższych tygodniach na dłuższym filmiku, a tymczasem macie już dość materiału, żeby doświadczyć czegoś fajnego. Pozdrawiam ciepło z tego miejsca wszystkich i życzę pięknego weekendu z nowym spojrzeniem na waszego partnera. I tradycyjny żółwik. Hej!